Piotrek, walka z Marcinem Najmanem, widać było, że jednak te kilogramy robiły wrażenie, szczególnie pamiętam w drugiej rundzie, jak zacząłeś go obalać.
Nie no, w drugiej to obalenie wyszło, ładne przejście za plecy.
Znaczy wiesz,
W trzeciej go nie obaliłem. Tak, no robiły, bo byłem spompowany tym wiszeniem na nim i tą jakby próbą duszenia, mega się spompowałem tym i dlatego w tej trzeciej rundzie już to obalenie nie pykło. No ale no jednak cios nie zrobił na mnie wrażenia Marcina. Tam jeden wszedł chyba, nie? Nie wiem, czy widzieliście. Było taka obcierka, to nie. Te kopnięcia też nie.
ale jak założyłeś mu plecak, ciężko było chyba tą rękę mu wsadzić pod to gardło.
Bardzo ciężko.
Bo chyba szyi nie ma za bardzo Marcin Najman.
Krótka szyja, gruby kark i jakby nie mogłem tej ręki wcisnąć, nie? Jeszcze dosyć spora rękawica, dlatego tu sobie pracowałem tym obijaniem, tak liczyłem, że sędzia przerwie, ale jednak miałem z tyłu głowy, że te ciosy mogą być za słabe.
No i widzimy się z Michałem po pojedynku. Piotrka, jak ocenisz pojedynek? No bo Piotrek, myślę, pokazał klasę.
No nowy cesarz, no to takie wielkie miano zobowiązuje, dlatego co, no rozegrał to po mistrzowsku, rozegrał to jak miał rozegrać, miał świetny plan, świetnie go wykonał. Jestem bardzo zadowolony i dumny.
Pas WKU tam krążył przed pojedynkiem. Zdobył go Lizak?
Znaczy pas WKU niech sobie weźmie Marcin, my żeśmy mu zabrali.
Replikę.
My nie chcemy, my żeśmy zabrali tytuł, a to jest dla nas najważniejsze.
Nie chcecie? Okej. Tytuł najważniejszy. Team MGN Górą, dzięki bardzo.
To wszystko dzięki suplementom MGM i pamiętajcie, wbijajcie na stronę, na Facebooku MGM, tam będziecie mieli więcej informacji, dlaczego jesteśmy tacy mocni. Jak chcesz zostać cesarzem, sprawdzaj ten temat. Dzięki.
Dzięki. Z nami nowy cesarz polskich freak fightów. Witam cię, Lizaczenko.
Witam, witam.
Team MGN Górą, Team MGN Górą.
Zajebista koszulka. Oczywiście, gdyby nie suplementy MGN, nie udałoby mi się wygrać. Z kodem LIZAK 10% zniżki.
Słuchaj, Lizak, ty jesteś taki trochę zdziwiony przebiegiem tego pojedynku, no bo ja się nie spodziewałem, że Marcin będzie taki pasywny w tym pojedynku. Myślałem, że ruszy na ciebie od razu.
Ja też myślałem, że ruszy, a trener Mirosław przewidział, że on nie ruszy.
Tak?
Tak.
A tu trener Mirek to jest taktyk, pierwsza klasa.
No to geniusz, geniusz.
Geniusz, geniusz. Słuchaj, knockout to był tak, miał być ten knockout, tak? To był prawdziwy twój plan.
Miał być knockout. Miał być knockout przez duszenie.
Przez duszenie.
Miał być knockout w drugiej rundzie przez duszenie zza pleców, ale no nie dopiąłem, jak wszyscy widzieli.
Ciężko było to dopiąć Marcinowi.
Bardzo, bardzo, bardzo ciężko.
Ale lałeś go tam niemiłosiernie. Słuchaj, Lizak, dziękuję ci bardzo. No i co? Czekamy na kolejne pojedynki cesarzów.
Dziękuję bardzo. Sorry, że jestem taki nieswój, ale jestem w dużych emocjach.
Ja wiem.
Już chcę tylko iść do rodziny, do kibiców.
Na after. Dobra, na razie.
Dzięki, cześć. Dzięki.